300 metrów. Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Parking płatny.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Muzeum w Biskupinie. Parking na noc. Takie miejsce. Co tam wcinasz, Faro? Przygotowania do wyjścia na zwiedzanie Biskupina. Faro gotowy, w pełnej gotowości czeka. Pani gotowa, a ja muszę wydobyć sandały.
Nie, pani nie gotowa. No, pani jeszcze lepiej.
Czekajcie.
O, popatrz, jak szybciutko.
Sandały. Sandałki wydobyte. Co tam masz? Cukiereczki.
No ja lubię cukierki.
Miejsce noclegu dzisiejszego. Nasze łóżeczko zawalone rzeczami, ale to nic.
Jakimi?
Jakimiś ciuszkami.
Piżamą? Faktycznie, piżama na łóżku.
Dobra, telefon do kieszonki. Po kawce porannej. Idę. Idę. Dobra, nieważne.
Na pewno.
Idziemy, Faro. Pokaż mordę. Pokaż psią mordę, śliczna. Idziemy. Aha, Jola, sięgnij jeszcze tam po kluczyki.
Jak już wszystko przygotował i wszystko opisał, to się okazało, że nie ma posterunku.
A, ała, ała. Chodź. Chodź tu, chodź.
Proszę.
O, dziękuję.
Zdjęcie.
Dzięki. Faro, chodź tu.
No to weź go do siebie w końcu.
No nie umiem. Chodź tu.
No on na chodź tu nie reaguje, dobrze wiesz.
Zareagował.
No co ty mi powiesz?
Dobra. Tutaj są kasy.
To tą mapkę chcesz trzymać w ręku?
Bardzo ładne. Na razie trzymam. I wchodzimy do muzeum w Biskupinie.
Aha, no to jak ja będę robiła zdjęcie?
Na razie nie. A tutaj jest kolejka wąskotorowa.
Idź. Chodź, Faruś, wchodzimy. Chodź.
I mi się gdzieś zgubiły te.
I wychodzimy. Bez krew puli. Przed jechaniem. Krew. Jola zostawiła palec między drzwiami.
Nie!
Palec. O.
No przecież jest tylko opatrunek.
I palec przecięty.
Ale totalnie.
Jak można palec zostawić między drzwiami, Jola? Powiedz mi. Jak?
<laughs> Po prostu jak najszybciej.
Dopiero drogowskaz, jeszcze nie ma.